5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Jezu, więźniu miłości, ukryty w Najświętszym Sakramencie, czekający w ciszy w wielu tabernakulach świata, gdzie jesteś zapomniany i opuszczony. Ty, który zawsze pragniesz ludzkiego serca, czekasz na naszą obecność, słowo, spojrzenie, gest miłości od nas. Ty, który nigdy się nie zniechęcasz, wciąż wzywasz nas, wzywasz nas, abyśmy przyszli do Ciebie i znaleźli pokój i pocieszenie. O Jezu Eucharystio, udziel mi łaski silnej wiary, abym zawsze mógł Cię rozpoznać w Najświętszym Sakramencie. Panie miłosierdzia, wylej w moje serce miłosierną miłość, abym żył ze współczuciem dla wszystkich wokół mnie. Panie prawdy, kieruj każdym moim krokiem na ścieżce prawości i dobroci, ścieżce, którą dla mnie wybrałeś. O Jezu Eucharystio, pomóż mi kochać Cię bardziej każdego dnia, abym zawsze żył w Twojej nieskończonej miłości i kochał Cię całym sercem. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 6, werset 12. Walcz w dobrej walce wiary, uchwyć się życia wiecznego, do którego zostałeś powołany. Zmiana naszego życia nie jest łatwa, ani nie jest czymś, co można osiągnąć z dnia na dzień. Życie nowym życiem, odrzucenie starego człowieka wymaga odwagi i determinacji, ponieważ zmieniając się, czasami napotykamy dystans i wątpliwości ze strony otoczenia. Widzą nas jako kogoś innego, jakbyśmy stali się osobą, której już nie rozpoznają. Te wątpliwości i dystans mogą nas zachwiać, sprawić, że zaczniemy się zastanawiać, czy rzeczywiście jesteśmy na właściwej drodze. Jednak nauczyłem się, że pierwszy krok jest najtrudniejszy, ale kiedy już odważysz się go zrobić, wszystko staje się o wiele łatwiejsze. To jest krok zaangażowania, krok wiary. A kiedy zdecydujesz się zaufać Panu, wątpliwości i obawy zaczynają zanikać. Bóg jest zawsze tam, aby nas prowadzić, aby pokazać nam właściwą drogę. Nie zostawia nas samych, a kiedy Mu ufamy, uczy nas, jak żyć tą wiarą każdego dnia. Ja również przeszedłem przez wątpliwości i obawy, rozpoczynając moją drogę do Pana. Na początku czułem się zagubiony, nie wiedząc, czy mogę Mu w pełni zaufać. Ale modliłem się, prosiłem Pana, aby dał mi mądrość i przewodnictwo. Stopniowo zdałem sobie sprawę, że Pan zawsze tam był, zawsze mnie prowadził, nawet kiedy tego nie widziałem.
On jest tym, który zapewnia wszystko, a moim zadaniem jest po prostu zaufać i podążać drogą, którą dla mnie wybrał. Księga Izajasza, rozdział 30, werset 2. A twoje uszy usłyszą słowo odzywające się do ciebie z tyłu. To jest droga, idźcie nią. Chociaż mam wiele słabości i wad, staram się skupić swoje życie na Jezusie Eucharystii. On jest źródłem pokoju, siły dla mojej duszy i miejscem, gdzie znajduję pocieszenie i spokój w zmartwieniach życia. Jezus Eucharystia, który zawsze tam jest, czekając w ciszy, gotowy wysłuchać każdej mojej myśli i dać mi niezachwianą radość. On jest wiernym przyjacielem mojego dzieciństwa, który kocha mnie bezwarunkowo i zawsze zaprasza mnie do przyjmowania Jego błogosławieństw i Jego miłości. To w Najświętszym Sakramencie znajduję prawdziwą radość i pokój. Każdego dnia, gdy odwiedzam Jezusa Eucharystię, czuję Jego kochającą obecność. On mnie podtrzymuje, pociesza i daje mi siłę, aby sprostać wszystkim trudnościom życia. Wiem, że On jest zawsze ze mną, towarzysząc mi na każdym kroku mojego życia. A to daje mi głęboką radość i odnowioną odwagę, aby iść dalej w wierze. Na niebie i na ziemi niech będzie pochwalone na wieki Najświętsze Serce Jezusa Eucharystii. Wierzymy w prawdziwą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa, gorejące miłością do nas, rozpal moje serce Twoją miłością, abym mógł żyć życiem miłości i służby. Serce Jezusa, nawróć tych, którzy oddalili się od Ciebie, ubogich duchem i ciałem, aby i oni mogli powrócić do Twojej bezmiernej miłości. Serce Jezusa, Jezusa, przemień moje serce, abym nie tylko kochał Ciebie, ale także prowadził innych do kochania Ciebie. Serce Boże, zbaw grzeszników, umierających i uwolnij duszę z czyśćca od ich cierpień. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż we mnie cnoty wiary, nadziei i miłości, abym żył w pełnym zaufaniu do Twojej miłości.
Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie Serce Jezusa, bądź jedyną miłością mojego życia. Serce Jezusa, udziel szczególnej łaski kapłanom, biskupom i sługom Kościoła, aby mogli kontynuować swoją misję służenia ludowi Bożemu z gorliwością i pokorą. Słodkie Serce Jezusa, spraw, abym kochał Cię każdego dnia coraz bardziej. Serce Jezusa, chroń moją rodzinę, młodzież, niewinne dzieci i osoby starsze, aby mogły żyć w Twojej miłości i opiece. Serce Jezusa, niech przyjdzie królestwo Twoje do każdego serca, abyś był poznany, kochany i naśladowany przez wszystkich. Serce Jezusa, przez Maryję całkowicie poświęcam się Tobie. Zjednocz moje serce z Twoim, abym mógł w pełni żyć w Twojej miłości. Niech słodkie serce Maryi prowadzi nas bezpieczną drogą. Słodkie serce Maryi, zbaw moją duszę. Słodkie serce Maryi, zbaw nas wszystkich. Słodkie serce Maryi, przybliż nas do Jezusa, abyśmy mogli żyć życiem świętym i wiernym naszemu powołaniu chrześcijańskiemu. O Jezu Eucharystio, wierzę, adoruję, ufam i kocham Cię. Ofiaruję Ci moje modlitwy za tych, którzy nie wierzą, nie adorują, nie ufają i nie kochają Ciebie. Na niebie i na ziemi niech będzie pochwalone na wieki Najświętsze Serce Jezusa Eucharystii. Na niebie i na ziemi niech będzie pochwalone na wieki Najświętsze Serce Jezusa Eucharystii. Na niebie i na ziemi niech będzie pochwalone na wieki Najświętsze Serce Jezusa Eucharystii.